Agata Majewska, dzień dobry. Przed nami najnowsze wydanie Serwisu Informacyjnego. W dzisiejszym programie otwarcie płockiego aquaparku, nagroda Marszałka Województwa Mazowieckiego, rekrutacja na kierunek prawa, Święto Pesach w Muzeum Żydów Mazowieckich oraz finał Pospolitego Ruszenia Czytelniczego. Już w najbliższą sobotę wielkie otwarcie Miodolanki, aquaparku położonego przy ulicy Miodowej trzynaście A. Dla odwiedzających nie zabraknie wodnych atrakcji i emocjonujących zjeżdżalni.
dwudziestego siódmego kwietnia, czyli od soboty, od godziny szóstej rano będzie można skorzystać z wyczekiwanego aquaparku. Będzie on czynny codziennie, w weekendy i święta w godzinach od szóstej do dwudziestej drugiej.
Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich telewidzów do skorzystania z atrakcji, które przygotowaliśmy. Rzeczywiście już dwudziestego siódmego od godziny szóstej rano w sobotę będzie można skorzystać z atrakcji przygotowanych przez Aquapark. Mosir otwiera podwoje aquaparku, a tam cztery zjeżdżalnie, tam baseny zarówno sportowy, jak i rekreacyjny, cała strefa dla dzieci, łącznie z wodnym placem zabaw, ale także basenem do nauki pływania i w końcu strefa spa z jacuzzi, saunami, z grotą lodową, grotą solną. Będzie można i odpocząć, i popływać, i zmęczyć się, ale także przede wszystkim cieszyć wspólną radością z korzystania z płockiego aquaparku.
Jednocześnie będzie mogło z niego skorzystać sześćset osób. Są na nim cztery baseny i cztery zjeżdżalnie. Najbardziej ekstremalną jest tak zwany aqualoop, który zaczyna się od pionowego startu i prawie pionowego ślizgu przez trzy piętra. Najdłuższa zjeżdżalnia liczy sto czterdzieści metrów długości i nazywa się multimedialną, bo całą trasę pokonamy w towarzystwie efektów dźwiękowych i świetlnych. Szybsza od niej jest zjeżdżalnia rurowa o długości dziewięćdziesiąt metrów.
Z jednej strony inwestycja przede wszystkim realizowana w formule partnerstwa publiczno-prywatnego, ale wybraliśmy bardzo dobrego partnera, firmę Warbud, który zgodnie z planem, zgodnie z harmonogramem, pomimo pandemii, wojny w Ukrainie, e, inflacji i wielu, wielu innych przeszkód, zrealizował terminowo e, tę inwestycję.
Dla dzieci urządzony został brodzik z dwiema zjeżdżalniami i innymi wodnymi zabawkami oraz plac wodny na zewnątrz obiektu. Z kolei dla wielbicieli relaksu przygotowano strefę spa. Są w niej wanny z hydromasażem, grota solna, grota lodowa oraz sauny. Informacje dotyczące cen biletów znajdują się na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Płocku.
Ruszyła dwudziesta piąta edycja Nagrody Marszałka Województwa Mazowieckiego. To jedno z najbardziej prestiżowych nagród na Mazowszu, która przyznawana jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
W gronie dotychczasowych laureatów Nagrody Marszałka Województwa Mazowieckiego znaleźli się między innymi ksiądz Jan Twardowski, Sława Przybylska, Maja Komorowska czy Jerzy Hoffman. W konkursie mogą wziąć udział osoby, które mają szczególne osiągnięcia w zakresie twórczości artystycznej oraz promują nasz region w kraju i za granicą.
Przez te wszystkie lata staramy się docenić pracę ludzi, właśnie takich niezwykłych, nietuzinkowych, ludzi, którzy w różnych obszarach kultury, edukacji, aktywności publicznej, no są solą tej ziemi, są aktywni, pracują na rzecz swoich środowisk, na rzecz wspólnot lokalnych, czasami większych, czasami mniejszych, ale zawsze są to ludzie, którzy z pasją oddają się temu, co robią. Przez to ubogacają Mazowsze i co roku tych wniosków jest kilkadziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.
Nagrodą Marszałka mogą zostać nagrodzeni zarówno twórcy indywidualni, jak i stowarzyszenia społeczne czy kulturalne, na przykład orkiestry i zespoły. Kapituła wyłoni dziesięciu laureatów, którzy otrzymają nagrodę pieniężną w wysokości dziesięć tysięcy złotych oraz pamiątkową statuetkę. Wnioski należy składać na formularzach zgłoszeniowych oddzielnych dla osób fizycznych i dla podmiotów nie będących osobami fizycznymi z dopiskiem konkurs Nagroda Marszałka Województwa Mazowieckiego w terminie pocztą do czwartego czerwca bieżącego roku decyduje data stempla pocztowego na adres Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego w Warszawie, Departament Kultury, Promocji i Turystyki, ulica Brechta trzy, zero trzy czterysta siedemdziesiąt dwa Warszawa. Osobiście do czwartego czerwca bieżącego roku w siedzibie Departamentu Kultury, Promocji i Turystyki Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Warszawie przy ulicy Brechta trzy do godziny szesnastej.
Akademia Mazowiecka w Płocku otworzyła wyczekiwany kierunek prawa. Już w czerwcu rozpocznie się rekrutacja.
Akademia Mazowiecka ogłosiła, że dzięki pozytywnej opinii z uchwały Polskiej Komisji Akredytacyjnej może ubiegać się o możliwość prowadzenia studiów jednolitych magisterskich o profilu praktycznym na kierunkach prawo.
dwudziestego czwartego bodajże czerwca rozpoczyna się rekrutacja na wszystkich naszych kierunki i wtedy również na to prawo będziemy rekrutowali studentów. Rekrutacja trwa do połowy lipca, ta pierwsza tura. I tutaj w zależności od liczby chętnych studentów, którzy chcieliby to prawo u nas studiować, no uzależniamy decyzję, czy w związku z tym powstanie odrębny wydział dedykowany temu kierunkowi. Dlatego na tę decyzję jeszcze musimy poczekać. One zapadną w wakacje.
Rozpoczęcie kształcenia na kierunku prawo w Akademii Mazowieckiej w Płocku jest odpowiedzią na potrzebę zwiększenia dostępności usług prawniczych.
Tutaj nie mamy specjalnie ministerialnych limitów na to, także mamy dosyć duży zakres, którymi sami możemy sterować, więc wszystkich kandydatów spełniających oczywiście kryteria Rozpoczęcia studiów na tym kierunku. Myślę, że będziemy mogli przyjąć.
Kształcenie będzie prowadzone w formie stacjonarnej. Uczelnia dysponuje bazą noclegową dla przyjezdnych studentów, oferując miejsca w domu studenta. Rekrutacja rozpocznie się dwudziestego czwartego czerwca i potrwa do piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Pięć lat temu budkę na kominie na terenie zakładu produkcyjnego Orlen zasiedliła nowa para sokołów wędrownych, która od tego czasu odchowała trzynaście piskląt. W tym roku rodzina powiększyła się o kolejne cztery pisklęta. Młode drapieżniki będą potrzebowały imion, dlatego Orlen zaprasza do udziału w konkursie na imiona dla młodych sokołów wędrownych, który wystartuje już w czwartek dwudziestego piątego kwietnia. Propozycje imion żeńskich i męskich można zgłaszać w dniach od dwudziestego piątego kwietnia do piątego maja na stronie peregrinus kropka p l. W Płockim Muzeum Żydów Mazowieckich z okazji święta Pesach odbył się muzyczny dialog inspirowany tradycją klezmerską.
Święto Pesach w kulturze żydowskiej upamiętnia wyjście Izraelitów z Egiptu, które rozpoczęło narodową historię Żydów.
Święto Pesach jest jednym z najważniejszych świąt w kalendarzu żydowskim, świąt żydowskich, w kalendarzu judaizmu. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, ponieważ upamiętnia wyjście Izraelitów z Egiptu w cudowny sposób. Zły faraon nie chciał wypuścić z niewoli właśnie Izraelitów, ale dzięki pomocy Stwórcy tego świata, dzięki aniołowi śmierci Izraelici wyszli z Egiptu i od tego momentu zaczyna się właśnie historia, właściwie można powiedzieć, narodu żydowskiego, który przyszedł przez pustynię i osiedlił się właśnie w ziemi obiecanej na samym końcu.
Z racji, że święta żydowskie są ruchome, to w bieżącym roku święto Paschy rozpoczęło się dwudziestego drugiego kwietnia po zachodzie słońca, a zakończy się trzydziestego kwietnia po zmroku. W tych obchodach najważniejszy jest pierwszy dzień, podczas którego w Muzeum Żydów Mazowieckich odbył się koncert.
Koncert na dwa klarnety i na fortepian. Nic wielkiego, nic szalonego, żadnych tutaj skoków, fikołków nie, nie będzie, mimo że jest to święto, dlatego koncert kameralny. Maciej Milczarek, pian, piani, pianista oraz Adam Wójtowicz i Marek Maciejewski, klarneciści. Nie są to przypadkowe osoby, na przykład właśnie ostatni z wymienionych współpracował swego czasu z Krzysztofem Pendereckim, z Wojciechem Kilarem, więc jest to postać na pewno nie, nie, nietuzinkowa. Ma też swój zespół klezmerski, co też oczywiście nie jest nie bez znaczenia. Będą to utwory ze świata muzyki klasycznej, współczesnej, ale też właśnie ze świata muzyki klezmerskiej, tradycyjnej.
Podczas występu rozbrzmiały melodie znanych kompozytorów żydowskiego pochodzenia.
To pierwsza taka inicjatywa ze strony Książnicy Płockiej imienia Władysława Broniewskiego. Pospolite ruszenie czytelnicze to pochodna narodowego czytania z nowoczesnym duchem literatury.
W kwietniu obchodzimy dwa ważne dni z perspektywy czytelnika. drugiego kwietnia przypada Dzień Książki dla Dzieci, a dwudziestego trzeciego kwietnia Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich. Dzięki przeprowadzonej ankiecie płotczanie wybrali książkę, którą przedstawiciele Urzędu Miasta, mediów i mieszkańcy odczytali.
Kiedy Książnica Płocka już od wielu lat organizuje wspólnie z Urzędem Miasta Płocka Narodowe Czytanie, czyli ten taki święto czytelnicze, które się we wrześniu odbywa, wtedy się pojawiały też głosy, że a może coś zupełnie jeszcze innego byśmy czytali. No oczywiście w ramach tej akcji ogólnopolskiej nie ma takiej możliwości, ale postanowiliśmy iść trochę właśnie za głosem tych, którzy czytają książki i spróbować zorganizować, nie chcę powiedzieć, że alternatywną, ale takie w trochę w mniejszym wydaniu, w takich naszych tutaj lokalnych okolicznościach właśnie akcję czytania.
W ramach wyboru książki zorganizowano ankietę, w której wzięło udział dwa tysiące dwieście trzydzieści dwa płotczan. Najpopularniejszymi tytułami, które były do wyboru, to Wiedźmin Andrzeja Sapkowskiego, Behawiorysta Remigiusza Mroza, Poezję Wisławy Szymborskiej i Bieguni Olgi Tokarczuk.
W wersji tej internetowej zwyciężyła książka, którą, która została dodana przez uczestników tego głosowania i to było Australijskie piekło Radosława Lewandowskiego. Tam drugie miejsce zajęły Noce i Dnie, a trzecie miejsce Solaris Lema. Natomiast w tej wersji papierowej pierwsze miejsce to Noce i Dnie, drugie miejsce to Poezję Szymborskiej i trzecie miejsce Wiedźmin Sapkowskiego.
Czytanie odbyło się w Książnicy Płockiej imienia Władysława Broniewskiego, w bibliotekach, muzeach, na salach treningowych, w autobusie komunikacji miejskiej linii numer dziewiętnaście oraz w Teatrze Płockim.
W dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.